Laczek. Laczek. A dzień dobry. Dzień dobry panu. Jak się pan dzisiaj czuje? Dobrze? No według moich obliczeń, Laczysko, to ty dzisiaj kończysz 38 dni. Tak. No stary jesteś już. No jak nie stary? Stary, 38 dni, to stary jesteś ptak. No, jaki prezent? No jak, na 38 dni prezent? A mało ty masz prezentów tam? Zobacz, jakie ty masz prezenty. Jakie inne? Nie ma innych laczek, robaczków. Przecież wszystkie tutaj masz, o. Ale widzisz, jak rozwalasz? Nawet w 38 dni masz, mówisz, że jesteś taki dorosły, a rozwalasz. No rozwalasz, Laczuś, no. Co, Laczusiu, chodź tutaj się napij pićku, chodź. Chodź, Laczuś. Chodź, napijesz się, chodź.